Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Czy wiecie, że jeszcze na początku lat 70. XX wieku Lidl to była tylko zwykła hurtownia spożywcza, a do końca lat 70. istniało tylko 30 sklepów tej sieci? Szybki rozwój w latach 80. spowodował, że już 10 lat później Lidl znany był w całych Niemczech, a po kolejnych 10 latach zaczął otwierać sklepy w innych krajach Europy. W Polsce jako największego konkurenta Lidla wskazuje się zazwyczaj Biedronkę. W innych krajach zazwyczaj jest to Aldi. Ciekawostką jest, że do tej samej grupy kapitałowej co Lidl należy też Kaufland, który też jest znany w Polsce. Spacerując po polskich Lidlach i robiąc zakupy, zazwyczaj towarzyszy nam muzyka z głośników. Nie jest to jednak standardem w tej sieci sklepów. Okazuje się, że Polska należy do nielicznej grupy państw, w których muzyka w Lidlu towarzyszy kupującym. Nie usłyszycie jej chociażby w Niemczech. W roku 2015 Lidl wprowadził swoją własną markę telefonów komórkowych. Nie stała się jednak chyba hitem. Od czasu do czasu Lidl w różnych krajach próbuje jednak oferować telefony. Nadal jednak z takim sobie skutkiem. Sukcesem natomiast zakończyła się akcja Lidla w Irlandii, polegająca na oferowaniu klientkom sklepów bezpłatnych produktów higienicznych. Raz w miesiącu panie, które zarejestrują taką potrzebę w aplikacji Lidl, otrzymują do wykorzystania stosowny kupon na produkty. Najbardziej egzotyczne natomiast przedstawicielstwa Lidl ma w Bangladeszu i Hongkongu. Z tych krajów pochodzą też niektóre z produktów, które trafiają do sieci sklepów Lidl na całym świecie. Jak widać, nawet zwykły supermarket może dać nam nieco ciekawostek, które mam nadzieję, że Państwa zainteresowały. A teraz nie tylko mam nadzieję, ale i pewność, że nowa oferta Lidla wzbudzi Państwa zainteresowanie. Tym bardziej, że obowiązuje już od najbliższego czwartku. Życzę miłej lektury i udanych zakupów. Ale mam też nadzieję, że podczas zakupów w Lidlu spotkamy się w sklepie. Do zobaczenia zatem i miłego dnia.